Ta wystawa, którą prezentuję, jest tak naprawdę połączeniem moich wcześniejszych studiów, porównawczych studiów cywilizacji na Uniwersytecie Jagiellońskim oraz moich zainteresowań związanych z właśnie porównywaniem kultur. W moich pracach chciałam poruszyć bardzo trudny temat śmierci i przedstawić różnice, jakie zaobserwowałam w różnych kulturach, jak to różnie jest odbierane na przykład w kulturach Mezoameryki i w kulturach naszych rodzimych europejskiego kręgu kulturowego. W pracy malarskiej skupiam się właśnie na pojmowaniu śmierci w taki sposób, w jaki na przykład świętuje się święto zmarłych w Meksyku, czyli Dia de los Muertos. I tam właśnie podczas tego święta jest wielka celebracja i tak naprawdę, pomimo że to jest święto zmarłych, jest też miejsce na celebrację życia. I właśnie to bardzo mnie inspirowało w, w tych pracach malarskich. One są e, wszystkie właśnie bardzo kolorowe i nawiązują też do tradycji, e, jaka jest w Meksyku, gdzie czaszki zmarłych są przy, m, przynoszone do domów. Często są ozdabiane, są dekorowane kwiatami, e, lampkami e, i często malowane. Dlatego ja po prostu w moich pracach chciałam, e, chciałam nawiązać do, do tej tradycji. Czaszki mają takie kształty, dlatego że ja e, chciałam dodać swoją własną inter- interpretację. E, Po drugie, chciałam też uzyskać jaką, jakiś taki model, szablon, który używałam później w każdym, w każdej pracy.
Część ceramiki, którą też prezentuję, która jest moim aneksem do dyplomu, porusza zupełnie inny, inne podejście, podejście wschodnie. Inspirowałam się głównie filozofią wabi-sabi. To jest filozofia, która mówi o tym, że rzeczy, które przemijają, które nie są doskonałe, są właśnie przez to piękne i jest to też zaprzeczenie takiej dąż- takiego dążenia do perfekcji, jakie jest w świecie zachodnim. W moich pracach nawiązywałam też do eko-urn, czyli pochówku biodegradowalnego. Stąd ta forma właśnie takiej skorupy, jaja. Jedna z moich rzeźb ma w sobie otwór, który rezonuje i wytwarza dźwięk. I w momencie, kiedy lepiłam właśnie tą rzeźbę na dyplom, jedna dziewczyna, która podeszła, tam była właśnie w pracowni i podeszła posłuchać tego dźwięku, powiedziała, że dla niej ten dźwięk jest właśnie taki kosmiczny albo jakiś dźwięk, nie wiem, buczenia, śmierci i to też było dla mnie takim znakiem, że ta rzeźba powinna być jednak w pracach, w moim dyplomie. W moich pracach inspiruję się wieloma kulturami, staram się je porównywać, staram się szukać podobieństw i różnic. Podczas dyplomu miałam cały rok na to, żeby właśnie zastanowić się nad, nad tematem śmierci w różnych kulturach. Zapraszam do oglądania. Wystawa jest do dwudziestego szóstego lipca.